Billy. No niestety, wjebałeś się na minę i będziesz teraz ty zminowany.
Adam lucjan Machaj, łysy nazi ze Szczecina. W 2003 w pociągu burdy zaczyna. Za faszystowskie hasła skazany w końcu został. W Kambodży dom z basenem, choć żalem się boryka. Podaje wielkiego prezesa, choć pijak z niego marny. Na zombie motorku jeździ, choć los jest najtwardy. Fan Rosji oddany, Zachód nienawidzi. Zachodnią cywilizację w każdym słowie wyśmiewa. Widzów drażni, smutki w alkoholu zawsze chętnie topi. Widzów Zachodu wyzywa, choć to oni go wspomagają. W Kambodży jest żebrakiem, tak naprawdę nic nie ma. Jego groźby i krzyki to tylko pusty temat. Adam lucjan Machaj, życie w Kambodży wiedzie, choć prawda jest smutna, pijak z niego w biedzie. Nic się nie dorobił, tylko w biedzie trwa. Jego życie to fikcja, co w końcu zniknie raz, dwa.
Billy. No niestety, wjebałeś się na minę i będziesz teraz ty zminowany.
Adam lucjan Machaj, łysy nazi ze Szczecina. W 2003 w pociągu burdy zaczyna. Za faszystowskie hasła skazany w końcu został. W Kambodży dom z basenem, choć żalem się boryka. Podaje wielkiego prezesa, choć pijak z niego marny. Na zombie motorku jeździ, choć los jest najtwardy. Fan Rosji oddany, Zachód nienawidzi. Zachodnią cywilizację w każdym słowie wyśmiewa. Widzów drażni, smutki w alkoholu zawsze chętnie topi. Widzów Zachodu wyzywa, choć to oni go wspomagają. W Kambodży jest żebrakiem, tak naprawdę nic nie ma. Jego groźby i krzyki to tylko pusty temat. Adam lucjan Machaj, życie w Kambodży wiedzie, choć prawda jest smutna, pijak z niego w biedzie. Nic się nie dorobił, tylko w biedzie trwa. Jego życie to fikcja, co w końcu zniknie raz, dwa.
Billy. No niestety, wjebałeś się na minę i będziesz teraz ty zminowany.
Adam lucjan Machaj, łysy nazi ze Szczecina. W 2003 w pociągu burdy zaczyna. Za faszystowskie hasła skazany w końcu został. W Kambodży dom z basenem, choć żalem się boryka. Podaje wielkiego prezesa, choć pijak z niego marny. Na zombie motorku jeździ, choć los jest najtwardy. Fan Rosji oddany, Zachód nienawidzi. Zachodnią cywilizację w każdym słowie wyśmiewa. Widzów drażni, smutki w alkoholu zawsze chętnie topi. Widzów Zachodu wyzywa, choć to oni go wspomagają. W Kambodży jest żebrakiem, tak naprawdę nic nie ma. Jego groźby i krzyki to tylko pusty temat. Adam lucjan Machaj, życie w Kambodży wiedzie, choć prawda jest smutna, pijak z niego w biedzie. Nic się nie dorobił, tylko w biedzie trwa. Jego życie to fikcja, co w końcu zniknie raz, dwa.
Billy. No niestety, wjebałeś się na minę i będziesz teraz ty zminowany.
Adam Lucjan machaj, łysy nazi ze Szczecina. W 2003 w pociągu burdy zaczyna. Za faszystowskie hasła skazany w końcu został. W Kambodży dom z basenem, choć żalem się boryka. Podaje wielkiego prezesa, choć pijak z niego marny. Na zombie motorku jeździ, choć los jest najtwardy. Fan Rosji oddany, Zachód nienawidzi. Zachodnią cywilizację w każdym słowie wyśmiewa. Widzów drażni, smutki w alkoholu zawsze chętnie topi. Widzów Zachodu wyzywa, choć to oni go wspomagają. W Kambodży jest żebrakiem, tak naprawdę nic nie ma. Jego groźby i krzyki to tylko pusty temat. Adam Lucjan machaj, życie w Kambodży wiedzie, choć prawda jest smutna, pijak z niego w biedzie. Nic się nie dorobił, tylko w biedzie trwa. Jego życie to fikcja, co w końcu zniknie raz, dwa.
Billy. No niestety, wjebałeś się na minę i będziesz teraz ty zminowany.
Adam Lucjan machaj, łysy nazi ze Szczecina. W 2003 w pociągu burdy zaczyna. Za faszystowskie hasła skazany w końcu został. W Kambodży dom z basenem, choć żalem się boryka. Podaje wielkiego prezesa, choć pijak z niego marny. Na zombie motorku jeździ, choć los jest najtwardy. Fan Rosji oddany, Zachód nienawidzi. Zachodnią cywilizację w każdym słowie wyśmiewa. Widzów drażni, smutki w alkoholu zawsze chętnie topi. Widzów Zachodu wyzywa, choć to oni go wspomagają. W Kambodży jest żebrakiem, tak naprawdę nic nie ma. Jego groźby i krzyki to tylko pusty temat. Adam Lucjan machaj, życie w Kambodży wiedzie, choć prawda jest smutna, pijak z niego w biedzie. Nic się nie dorobił, tylko w biedzie trwa. Jego życie to fikcja, co w końcu zniknie raz, dwa.
Billy. No niestety, wjebałeś się na minę i będziesz teraz ty zminowany.
Adam Lucjan machaj, łysy nazi ze Szczecina. W 2003 w pociągu burdy zaczyna. Za faszystowskie hasła skazany w końcu został. W Kambodży dom z basenem, choć żalem się boryka. Podaje wielkiego prezesa, choć pijak z niego marny. Na zombie motorku jeździ, choć los jest najtwardy. Fan Rosji oddany, Zachód nienawidzi. Zachodnią cywilizację w każdym słowie wyśmiewa. Widzów drażni, smutki w alkoholu zawsze chętnie topi. Widzów Zachodu wyzywa, choć to oni go wspomagają. W Kambodży jest żebrakiem, tak naprawdę nic nie ma. Jego groźby i krzyki to tylko pusty temat. Adam Lucjan machaj, życie w Kambodży wiedzie, choć prawda jest smutna, pijak z niego w biedzie. Nic się nie dorobił, tylko w biedzie trwa. Jego życie to fikcja, co w końcu zniknie raz, dwa.
Billy. No niestety, wjebałeś się na minę i będziesz teraz ty zminowany.
Adam Lucjan machaj, łysy nazi ze Szczecina. W 2003 w pociągu burdy zaczyna. Za faszystowskie hasła skazany w końcu został. W Kambodży dom z basenem, choć żalem się boryka. Podaje wielkiego prezesa, choć pijak z niego marny. Na zombie motorku jeździ, choć los jest najtwardy. Fan Rosji oddany, Zachód nienawidzi. Zachodnią cywilizację w każdym słowie wyśmiewa. Widzów drażni, smutki w alkoholu zawsze chętnie topi. Widzów Zachodu wyzywa, choć to oni go wspomagają. W Kambodży jest żebrakiem, tak naprawdę nic nie ma. Jego groźby i krzyki to tylko pusty temat. Adam Lucjan machaj, życie w Kambodży wiedzie, choć prawda jest smutna, pijak z niego w biedzie. Nic się nie dorobił, tylko w biedzie trwa. Jego życie to fikcja, co w końcu zniknie raz, dwa.
Billy. No niestety, wjebałeś się na minę i będziesz teraz ty zminowany.
Adam Lucjan machaj, łysy nazi ze Szczecina. W 2003 w pociągu burdy zaczyna. Za faszystowskie hasła skazany w końcu został. W Kambodży dom z basenem, choć żalem się boryka. Podaje wielkiego prezesa, choć pijak z niego marny. Na zombie motorku jeździ, choć los jest najtwardy. Fan Rosji oddany, Zachód nienawidzi. Zachodnią cywilizację w każdym słowie wyśmiewa. Widzów drażni, smutki w alkoholu zawsze chętnie topi. Widzów Zachodu wyzywa, choć to oni go wspomagają. W Kambodży jest żebrakiem, tak naprawdę nic nie ma. Jego groźby i krzyki to tylko pusty temat. Adam Lucjan machaj, życie w Kambodży wiedzie, choć prawda jest smutna, pijak z niego w biedzie. Nic się nie dorobił, tylko w biedzie trwa. Jego życie to fikcja, co w końcu zniknie raz, dwa.